Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Państwu, jak zdemontować siedzisko kanapy Toyota Auris 2. Zaczynamy od podnoszenia kanapy od spodu. Tu są takie właśnie haczyki. Z drugiej strony również. Proszę to oderwać, panie instruktorze. Tak. Kanapa się oderwała i już w tym momencie kanapę można wyciągać. Tu są właśnie te punkty trzymające. Tutaj i z drugiej strony również. A trzeci punkt trzymający jest tutaj, na tej kanapie, tutaj z tyłu. I jak będziemy z powrotem montować, trzeba to wsunąć. Teraz jeżeli wszystko pod spodem wyczyściliśmy, znaleźliśmy klocki Lego albo inne elementy, które wpadły, możemy przystąpić do powrotnego montażu. Tutaj w tej chwili właśnie kanapa już jest położona i pokażę, że trzeba wyczyścić ten punkt. Będziemy tą kanapę po prostu wsuwać, wyciągnąć pasy i znowu od spodu są te dwa punkty, które trzeba kliknąć, żeby się kanapa trzymała. Kanapa już jest prawie na miejscu. Teraz wystarczy kliknąć, przydusić. Proszę przydusić, panie instruktorze. Już jest na miejscu i kanapę wystarczy przydusić. O, teraz chyba już jest.
Nie jest na miejscu.
Dobra, kanapa już jest na miejscu. Teraz robimy klik. Drugi klik. Drugi klik i już kanapa jest z powrotem zamontowana. I można dalej sobie jeździć i siedzieć wygodnie. Dziękuję.